Witam Was, moi drodzy, w ostatnim odcinku pierwszego sezonu kariery FC Barcelony. Dzisiaj czekają nas dwa ostatnie spotkania z Realem Betis i Valencją, więc przejdźmy już do tego pierwszego spotkania. Jeszcze my tutaj walczymy z Atletico Madryt, mamy szansę go wyprzedzić, jeżeli potknie się dwa razy, a my dwa mecze wygramy, możemy wyprzedzić właśnie Atletico i skoczyć na trzecią pozycję i mam nadzieję, że to się wydarzy. Więc przejdźmy właśnie do tego pierwszego spotkania w dzisiejszym odcinku. Mamy informację, że Toni Fernandez za 1,5 miliona odchodzi z naszej drużyny. Jest to bardzo dobra oferta. Zarząd jest oczywiście zadowolony, jak tutaj dobrze widzimy, więc przejdźmy sobie już do tego spotkania. Mam nadzieję, że zdobędziemy 3 punkty i zbliżymy się do Atletico. Ten mecz sobie rozegramy na zasadzie najlepszych akcji. Ustalmy sobie skład na to spotkanie. Zagra Dani Olmo za Fermina i to będzie chyba jedyna zmiana. Tak jest. To będzie jedyna zmiana jak na to spotkanie. Więc przejdźmy, rozegrajmy sobie najlepsze akcje i mam nadzieję, że wieziemy stąd 3 punkty i zbliżymy się właśnie do trzeciego Atletico Madryt. I zaczynamy. Robert zaczyna od środka i mamy pierwszą sytuację. Barcelona, 17 minuta, rzut wolny. Robert Lewandowski jest przy piłce, ale aż tak daleko to raczej strzału oddawać nie będę. Garcia. Podanie do Roberta. Robert pięknie tutaj utrzymuje się przy piłce. Teraz Rafinha, ale piłkę niestety traci. I teraz kolejna okazja. Barcelona, 32 minuta. Po raz kolejny wychodzimy z atakiem. Mamy szansę na trafienie, na pierwsze trafienie w tym spotkaniu. Podanie do Lamina Yamala. Yamal ma teraz dużo wolnej przestrzeni. Oddaje strzał, ale bramkarz broni ten strzał Hiszpana. Teraz 46 minuta. Zaczynamy już drugą połowę. Barcelona ma szansę na dośrodkowanie. Jest tutaj szansa na wejście właśnie do pola karnego. Oddanie strzału, ale niestety piłka zablokowana. W 52 minucie ma szansę na indywidualny rajd. Hernandez kontra Araujo. Czy tutaj jeszcze to uda się obronić? Na szczęście Wojtek Szczęsny broni tą sytuację. I teraz Barcelona ma kontrę. 70. minuta spotkania. Jest szansa na podanie do Roberta Lewandowskiego. Jest tam niekryty Polak. I teraz piękne podanie. Robert rozpędza się tutaj na tym skrzydle. Robert Lewandowski jest 1-0 w 69 minucie. Robert daje prowadzenie drużyny Barcelony. 13 bramka w tym sezonie. Robert Lewandowski po raz kolejny się rozpędza, ale tam był chyba spalony. Niestety i koniec! Wygrywamy to spotkanie. Robert Lewandowski daje nam zwycięstwo i mamy ważne 3 punkty. Real Madryt wygrywa, ale nas interesuje Atletico, które niestety też wygrywa z Gironą, więc ciężko będzie ich wyprzedzić. Niestety ich na pewno już nie wyprzedzimy.
Zostaje nam walka, czy już nie walka, mamy czwarte miejsce zagwarantowane. Niestety, no, ale Liga Mistrzów będzie, więc to jest najważniejsze. Będzie Liga Mistrzów w kolejnym sezonie. Teraz rozegrajmy sobie już to ostatni mecz tego sezonu. Zagramy sobie go cały. Mamy ofertę za Ter Stegena. Ja obecnie się na to nie zgadzam, na żadnych tutaj zawodników. Więc przejdźmy już do tego ostatniego meczu w tym sezonie i zakończmy ten sezon, mam nadzieję, zwycięstwem. Rozegramy sobie go od początku. Gramy na Estadio Mestalla. Ustalmy sobie skład na to spotkanie. Zagra Dani Olmo za Fermina tutaj. I takim składem, jakim tutaj dobrze widzicie, zagramy od pierwszych minut. I mam nadzieję, że wywieziemy 3 punkty i umocnimy się na tym czwartej pozycji. Niestety, no nie udało się w tym sezonie zdobyć nic więcej, ale ta czwarta pozycja i tak nie jest zła. Mam nadzieję, że w kolejnym sezonie wygramy w końcu jakieś puchary, więc dlatego subskrybuj, bo już jutro ruszamy z nowym sezonem. I zaczynamy. Chodzą w pole karne, są w polu karnym i teraz strzał! Wojtek Szczęsny interweniuje. Pierwsza okazja ze strony Walencji kończy się strzałem. Ale na szczęście Wojtek Szczęsny jest na posterunku. I będzie kolejny rzut rożny. Tym razem dośrodkowanie i po raz kolejny strzał. I Wojtek Szczęsny broni tą sytuację. Teraz Walencja wychodzi z atakiem. Cały czas utrzymują się przy piłce. Jest 20 minuta tego spotkania. Na tablicy wyników cały czas 0-0. Strzał! Niestety tracimy gola na 1-0 w 21 minucie. Hugo Duro. Jego 9. bramka w tym sezonie. I teraz mają kolejną okazję. Są coraz bliżej pola karnego. Strzał! Jeszcze by tam jakiś rykoszet. Na szczęście Wojtek Szczęsny nie dał się zaskoczyć i pewnie złapał tą piłkę. Walencja cały czas utrzymuje się tym razem przy piłce. Są coraz bliżej pola karnego. Oddanie strzału. Na szczęście Pedri zablokował ten strzał. I teraz jeszcze Balde. Piękne podanie Olmo. Olmo, była próba podania do Roberta, ale niestety piłka nie dochodzi. Teraz będzie strzał. I Wojtek Szczęsny po raz kolejny interweniuje. Dzisiaj nasz Polak się napracuje. Choć teraz strata będzie do podania w pole karne. Będzie strzał i Wojtek Szczęsny po raz kolejny musi interweniować. Teraz Dani Olmo, próba była podania, niestety nie odebrał tu piłki. I Dani Olmo dostanie drugą żółtą kartkę i niestety w konsekwencji czerwoną. Więc ten ostatni mecz sezonu skończymy w dziesiątkę. Niestety Dani Olmo przepłacił to czerwoną kartką, a sędzia w tym momencie kończy tą pierwszą połowę. Przegrywamy 1-0, grając w dziesiątkę, więc musimy zrobić jakieś zmiany. I zagramy 4-1-4, taką właśnie formacją. Wejdziemy na tą drugą połowę i mam nadzieję, że strzelimy w końcu jakąś bramkę.
Musimy wygrać w tym spotkaniu. Na razie Duro od 21 minuty daje prowadzenie drużynie Walencji. Podanie do Roberta. Robert, ale piłkę traci. Na razie taka przebitka. Właśnie te podanie od jednego do drugiego. I teraz Walencja utrzymuje się co bliżej przy piłce. Strzał na szczęście zablokowany przez Garcię. Jeszcze tutaj Araujo próbuje podejść. Podanie w pole karne. I niekryty zawodnik drużyny Walencji strzela na 2-0. Ten sam, co strzelił pierwszą bramkę, Hugo Duro, ma dublet w tym spotkaniu, a my niestety tracimy bramkę na 2-0. Niestety ten mecz nie idzie zdecydowanie po naszej myśli. Czerwona kartka, stracone dwie bramki. Więc musimy coś tu jeszcze zmienić. Pola karnego rywali, ale niestety się to nie udaje. I teraz Walencja cały czas jest przy piłce. Podanie w pole karne. Araujo! Ależ ładna bramka ze strony Walencji. Piękne okienko i hat-trick. Hugo Duro. Ten zawodnik dzisiaj ma niesamowity mecz. Ale to jakie okienko strzelił, to jest coś niesamowitego, a my mamy klęskę 3-0. 65. minuta, więc ten sezon można zaliczyć do takich bardzo słabych sezonów z naszej perspektywy. Czwarte miejsce w Liga Mistrzów odpadliśmy w ćwierćfinale, Puchar też odpadliśmy, więc nic w tym sezonie się nam nie udało zdobyć. Mam nadzieję, że kolejny sezon będzie lepszy, więc zostańcie ze mną, subskrybujcie mój kanał, żeby się dowiedzieć, co stanie się w kolejnym sezonie. Dajcie znać w komentarzu o jakichś transferach właśnie. Może, no właśnie tutaj na pewno są potrzebne wzmocnienia do naszej drużyny. Możecie właśnie dać znać, jakich zawodników. Bardziej bym coś celował w naszą obronę, bo tam obrona jest trochę dziurawa. Też jakaś pomoc do Roberta, bo Ferran nie gra jakoś dobry w tym sezonie meczów. Nie strzelił jakoś dużo bramek. Bardzo dobrze sobie radzi chyba Robert tylko takich zawodników z ataku. Teraz Walencja cały czas utrzymuje się przy piłce. Ostatnie 10 minut tego spotkania. Czy uda nam się strzelić jakąś honorową bramkę? Robert Lewandowski ma podanie teraz pięknie do Rafinhi. Rafinha się rozpędza na lewym skrzydle. Podanie do Ferrana. Ferran! Walencja jeszcze utrzymuje się przy piłce. Ostatnia akcja najprawdopodobniej tego spotkania. Jeszcze 3 minuty. Walencja teraz podanie. Wojtek kontra strzał i jest na szczęście chyba wybicie. Będzie Wojtek Szczęsny. Broni tą akcję. Mogło być 4-0, ale na szczęście Wojtek nas ratuje. I teraz Robert jeszcze tutaj próbuje coś zrobić. Jeszcze jedna okazja ze strony Walencji. Będzie strzał! I niestety 4-0. Walencja pokonuje naszą drużynę. Sromotna porażka na koniec tego sezonu. I kończymy ten sezon porażką. Ten sezon niestety no nie możemy zaliczyć do takich udanych. I zróbmy sobie podsumowanie tego sezonu. Ligę zajęliśmy czwartą pozycję, 69 punktów. Super Pucharze nie było nas. W Copa de España odpadliśmy w ćwierćfinale z Real Sociedad, który został zwycięzcą całego turnieju. W UEFA Champions League odpadliśmy Niestety na etapie 1/8 z Bayernem Monachium. Więc tak zakończyły się nasze rozgrywki w tym sezonie. Mam nadzieję, że kolejny sezon będzie lepszy. Subskrybujcie mój kanał. Ja się z wami żegnam. Do jutra. Trzymajcie się. Cześć!